Ile kosztuje mediacja? Jeżeli jesteście ciekawi, jeżeli być może za chwilę czeka Was mediacja w Waszej sprawie rodzinnej, to zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Katarzyna Łukasiewicz, jestem adwokatką i pomagam ludziom sprawnie przejść przez rozwód. Mediacje rodzinne to jest coś, do czego gorąco zachęcam, bo dzięki temu można wypracować rozwiązania, które faktycznie będą, no może nawet nie, że satysfakcjonować obie strony, ale będą akceptowalne te rozwiązania przez obie strony i dzięki temu te rozwiązania będą y, używane, a to jest coś, co jest naprawdę warte y, zastanowienia, dlatego że nawet najostrzejsze, ale z kolei najbardziej korzystne rozwiązanie sądu może być nieakceptowalne przez drugą stronę i po prostu będzie cały czas darcie kotów o, o to, żeby te rozwiązania jednak były, weszły w życie. Ale to było tylko takim tytułem wstępu odnośnie tego, jak bardzo jestem zwolenniczką mediacji, ale dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, ile kosztuje mediacja. Mediację możemy podzielić na dwie różne, różne stawki, bo jedna mediacja to jest ta, na którą idą małżonkowie albo partnerzy, y, idą samodzielnie, <laughs> czy o, na obie mediacje idą samodzielnie, ale na którą, y, na którą zapisują się y, jeszcze przed wszczęciem sprawy sądowej, ale też nawet w toku, ale kiedy idą bez skierowania sądu. O, to jest dobre słowo, czyli kiedy idziecie bez skierowania sądu, kiedy po prostu stwierdziliście, że taka mediacja jest dobrym rozwiązaniem i chcecie z tego skorzystać, bez względu na toczący się proces sądowy, czyli to nie sąd powiedział, że postanawia skierować stronę do mediacji, tylko kiedy małżonkowie, czy też partnerzy, czy byli partnerzy, byli małżonkowie chcą te takie mediacje odbywać. Więc ta mediacja to jest ta mediacja, że tak powiem, prywatna ją nazwijmy. I ta mediacja prywatna, no, może się odbywać w różnych podmiotach. I tutaj koszt tej mediacji nie jest określony prawem, bo to jest w tym momencie usługa, jak każda inna. Jak każda inna, na przykład usługa psychologiczna, usługa prawna, no nie wiem, usługa murarska. Czyli my decydujemy się na mediację, my idziemy tam samodzielnie, bez skierowania sądu, to możemy oczekiwać tego, że te ceny będą po prostu rynkowe, że y, prawo polskie no, nie interweniuje w wysokość tych cen, bo mamy przecież swobodę umów, więc jeżeli akceptujesz danego mediatora, no to akceptujesz również jego stawki. To jest ta mediacja bez skierowania sądu.
I jakie to są stawki? Przeróżne, od powiedzmy, nie wiem, stu złotych, stu pięćdziesięciu, dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta. Nie ma tutaj żaden, żadnych widełek, więc podaję je tylko tak po prostu, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak to wygląda. No nawet czterysta pięćdziesiąt złotych wiem, że mediatorzy biorą. Niektórzy mediatorzy mediują dwuosobowo, więc wtedy trzeba się liczyć z tym, że ta mediacja będzie droższa. Często jest tak, że przychodzą do mediatora skłóceni małżonkowie, prawda, kobieta i mężczyzna, i mediator, na przykład kobieta, stwierdza, hmm, tutaj w tej sytuacji warto by było, żebyście Państwo y, zatrudnili no tu mnie y, oraz mediatora mężczyznę, żeby y, para, y, która chce wypracować pewne rozwiązania, wypracowywała je y, pod okiem również pary, no nie pary życiowej, ale kobiety i mężczyzny, żeby poznać te dwa różne spojrzenia, żeby nie było jakiejś takiej przewagi płci mediatorów i tej osoby, która mediuje. Więc często pary mediują z parami psychologów. I to jest bardzo też korzystne, zachęcam, ale proszę wziąć pod uwagę, że taka mediacja będzie droższa. Wtedy czterysta, no od trzystu pięćdziesięciu zdaje się, widziałam, że taka mediacja dwuosobowa, trzysta pięćdziesiąt, czterysta, czterysta pięćdziesiąt. Tyle kosztuje mediacja za jedno spotkanie. Ale tak, tak jak powiedziałam, jeszcze raz podkreślam, to jest stawka rynkowa, czyli po prostu trzeba się dowiadywać bezpośrednio u tej osoby, która jest tym mediatorem, bądź y, osób, które są mediatorami. No i od nich się dowiedzieć, ile będzie, jaki będzie koszt tej usługi, czy wszystko jest podane w tym, w tym koszcie, który nam przedstawi, przedstawiła ta, y, ten mediator, ta mediatorka. Czy, y, czy jeszcze jakieś koszty należy doliczyć, nie wiem, koszty korespondencji. Już trochę zdradzam, bo te koszty będą doliczane później w tej mediacji ze skierowania sądu. Żebyśmy byli pewni, za co płacimy, no i jeżeli to akceptujemy, no to po prostu trzeba to zapłacić i takie mediacje odbywać. No i jak już powiedziałam, drugi rodzaj mediacji to jest ten ze skierowania sądu. Kiedy sąd w toku procesu, czy procesu o rozwód, czy procesu o kontakty, czy procesu o ograniczenie, pozbawienie władzy rodzicielskiej, kieruje rodziców na mediację, bo widzi taką szansę, a rodzice no, nie odmawiają, a właściwie to się przychylają do tego, że tak, podjęliby takie mediacje, widzą szansę, widzą korzyści, rozumieją te korzyści z mediacji, korzyści takie właśnie, że te wypracowane, wypracowane rozwiązania będą miały szansę być realnie no, zaakceptowane i wdrażane w życie. To jest ten, ta korzyść tej mediacji. No więc, wracając do tematu. Jeżeli rodzice widzą szansę, rodzice małżonkowie, bo przecież mediacja nie musi dotyczyć, dotyczyć tylko spraw związanych z dziećmi, może dotyczyć tylko spraw, kiedy małżonkowie nie mają wspólnych dzieci, a chcą się po prostu rozwieść. I, te, i, i to już przecież jest mediacja rodzinna. Więc jeżeli y, para chce podjąć mediację rodzinną i godzi się na to przed sądem, to sąd taką parę kieruje na mediację. To jest ta mediacja druga ze skierowania sądu. I ta mediacja, a właściwie koszty tej mediacji są już określone rozporządzeniem ministra sprawiedliwości. Mamy już widełki, wiemy od razu, ile taka mediacja będzie kosztowała. Koszty takiej mediacji ze skierowania sądu przedstawiają się następująco. Należy wziąć pod uwagę po pierwsze, ile będzie kosztowała, kosztowało samo spotkanie mediacyjne. I tutaj nasz ustawodawca mówi wprost, że jedno spotkanie mediacyjne, a właściwie pierwsze spotkanie mediacyjne będzie kosztowało sto pięćdziesiąt złotych. Każde drugie i kolejne, znaczy drugie i każde kolejne będzie kosztowało sto złotych. Czyli sto pięćdziesiąt złotych za pierwsze spotkanie, sto złotych za drugie i każde kolejne. Do tego jeszcze ustawodawca nam mówi, że należałoby doliczyć y, koszty y, wynajęcia biura przez y, mediatora, pomieszczenia, gdzie odbywa się mediacja. I tutaj mamy w rozporządzeniu wskazane, że koszty takiego wynajęcia za jedno spotkanie nie mogą być wyższe niż siedemdziesiąt złotych. Do tego jeszcze mediator może doliczyć koszty wysyłanej korespondencji i ta kwota nie może być wyższa niż trzydzieści złotych. Do tego jeszcze mediator może doliczyć koszty dojazdu. Koszt dojazdów się oblicza według podróży służbowych. Jest taka, jest takie rozporządzenie i zgodnie z tym rozporządzeniem można doliczyć koszty dojazdu. Jak najczęściej to wygląda? Wygląda to w ten sposób, że mediatorzy po prostu liczą sto pięćdziesiąt złotych za pierwsze spotkanie i doliczają te siedemdziesiąt, maksymalnie te siedemdziesiąt złotych za wynajęcie pomieszczenia. Rzadko kiedy wysyłana jest korespondencja, w związku z tym tych trzydziestu złotych raczej mediatorzy nie doliczają. I właśnie te, należałoby dodać te sto pięćdziesiąt, siedemdziesiąt i uwaga, do tego należy doliczyć V A T, jeżeli mediator jest płatnikiem podatku V A T, czyli jest to kwota netto, czyli sto pięćdziesiąt plus siedemdziesiąt to jest dwieście dwadzieścia i to jeszcze do tego dodać dwadzieścia trzy procent V A T-u, no to tam będzie dwieście siedemdziesiąt złotych.
Czyli dwieście siedemdziesiąt złotych tyle mniej więcej kosztuje spotkanie z mediatorem. Pierwsze spotkanie z mediatorem, czyli sto pięćdziesiąt złotych, siedemdziesiąt złotych za tyle może mediator wynająć pomieszczenie do mediacji. No, czasami jeszcze doliczają te trzydzieści złotych za korespondencję i jeżeli dojeżdżali na tą mediację, to te koszty dojazdu. Czyli mniej więcej od dwustu siedemdziesięciu do powiedzmy tam trzystu pięćdziesięciu złotych, już mówię o kwotach brutto, za to pierwsze spotkanie. I tą kwotę, te dwieście siedemdziesiąt do trzystu pięćdziesięciu złotych, małżonkowie, nie tylko małżonkowie, partnerzy również, rodzice, byli partnerzy, byli małżonkowie, mo-, muszą, muszą, mają obowiązek zapłacić po pół, no chyba że jakaś tam jest sytuacja inna, inaczej sąd zdecyduje. Czyli te, te dwieście siedemdziesiąt do trzystu pięćdziesięciu podzielić na pół i tyle będzie kosztowało pierwsze spotkanie mediacyjne jedną osobę. Drugie spotkanie mediacyjne będzie tańsze, bo tak jak powiedziałam, te drugie spotkanie i każde kolejne kosztuje już tylko sto złotych, nie sto pięćdziesiąt. No i do tego znowu można by doliczyć, można by, mediator może sobie doliczyć koszty biura, koszty korespondencji, koszty dojazdu, czyli to będzie około, y, y, około tam, przypuśćmy tam od stu osiemdziesięciu złotych wzwyż, tam do, do kwoty trzystu złotych, przypuśćmy tak, pi razy drzwi. Bo tutaj zależy od tego, czy to będzie ten V A T doliczany, czy te wszystkie koszty będą, mediator będzie chciał te wszystkie koszty. No bo tak jak powiedziałam, czasami nie biorą kosztów korespondencji, czasami no, mediator nigdzie nie dojeżdża, to tych kosztów dojazdu też o nie nie wnosi. Za koszty mediacji z tej skierowania sądu, bo cały czas o tej mówimy, tej teraz, to małżonkowie płacą po pół, mało tego, płacą od razu. Czyli po zakończeniu spotkania mediacyjnego nie płacą tej kwoty gdzieś tam do sądu, tylko płacą tu na miejscu, gdzie są, mediatorowi. No oczywiście mogą się umówić, że będzie to przelew, będzie to kartą, będzie to, no, jak, jak tam, jak, jakie wpłaty przyjmuje, w jaki sposób przyjmuje mediator, no to on poinformuje. No niemniej jednak trzeba się liczyć z tym, że tego samego dnia tą opłatę należy, należy y, będzie ponieść. To tyle, jeśli chodzi o koszty mediacji. Myślę, że w takim telegraficznym skrócie, ale ujęłam wszystko. Pamiętajcie jeszcze raz, tak podsumowując, że koszt mediacji prywatnej jest zupełnie inny niż koszt mediacji ze skierowania sądu. Mediacja prywatna opowiedzieliśmy sobie, o mediacji ze skierowania sądu też sobie opowiedzieliśmy, więc wszystko mamy opowiedziane. Zachęcam do subskrypcji tego kanału, zachęcam Was do tego, abyście za tydzień znowu włączyli YouTube'a i zobaczyli, co dla Was przygotowałam. Do zobaczenia!